I Ultimate Pack, którym kurwa mać dają pięć skill pointsów do rozwoju postaci. Małym druczkiem było napisane na stronie PlayStation, że będzie wymagała gra podłączenia do internetu, żeby w ogóle grać.
W każdym razie pojawiła się grafika koncepcyjna z Naoe, bardziej przypominającą właśnie postać Naoe jako taka ninja.
Lucifer Morningstar napisał pod naszym filmem coś takiego.
Okej.
Pomysł z tym całym Yasuke jest niesamowicie odklejony. W każdej części otrzymaliśmy bohaterów tożsamych do danego regionu i kultury. Przejdźmy więc do kontrowersji, bo te...
Zaczynamy od sprzedaży.
Czy od sprzedaży? Od sprzedaży? Okej, co tam masz?
Ogólnie ceny.
A, w tym sensie.
Ogólnie tak, jeśli chodzi o ceny.
Dobra, dawaj, no.
Ponieważ standardowa edycja w preorderze kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Jest to ok cena.
Okej.
Cena tak naprawdę na premierę, czyli Gold Edition, czterysta trzydzieści dziewięć złotych. Ultimate Edition trzysta czterdzieści złotych. No i jeśli chcecie sobie pograć na w Ultimate Edition na Ubisoft, a co powiedziałem?
pięćset trzydzieści. trzysta trzydzieści.
pięćset trzydzieści dziewięć dokładnie. A Ultimate Edition, jeśli chcecie zagrać na Ubisoft Plus, no to siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt.
I teraz warto powiedzieć, co w tej edycjach jest. No w standard edycji mamy base game i pre-order bonus jakieś. W Gold Edition mamy pre-order bonus, czyli misję.
Tak, właśnie to jest ciekawe.
Season Passa, który będzie zawierał dwa nadchodzące D L C-ki. To Ubi to nie jest nic złego. To jest trochę taki, chociaż z drugiej strony to jest trochę taki pre-order D L C-ków, nie? Więc to pytanie, jak tutaj na to patrzycie tak moralnie. Będzie dodatkowa misja w tym, w tym, w tym pre-order bonus i trzy dni early access. I to są rzeczy, które mnie naprawdę wkurzają, bo nie dość, że misja za paywallem nie jest niczym, co chcę oglądać, bo chciałbym na przykład tą misję przejść, jak płacę za grę, nie? Druga sprawa jest taka, że chyba nawet bardziej denerwuje mnie premiera trzy dni wcześniej lub, jak ja to lubię określać, premiera trzy dni później, jeśli nie zapłacimy więcej.
Mhm.
Więc ja po prostu nie, nie lubię czegoś takiego, gdy premiera jest rozwadniana, bo to wychodzi tak, recenzenci dostają premierę już wcześniej, nie?
Nawet wcześniej, jeszcze wcześniej niż...
Jeszcze wcześniej, tak. Odcinki pewnie wychodzą, recenzenckie i tam nagrania i tak dalej, jeśli kiedy leci ten trzy dni i early access się zaczyna.
W sumie jestem ciekawy... Jest...
To pewnie wtedy wychodzą te odcinki.
Jestem właśnie ciekawy, kiedy to embargo spadnie.
Tak, potem dostają te osoby, które zakupiły edycję i potem dopiero my. Więc osoby, które nie płacą, mają w chuj FOMO. Ja mam duże FOMO i ja na przykład chciałbym ze wszystkimi na premierę, bo ja lubię premiery, patrzeć, jak tam ludzie komentują, jak im się podoba. Są wręcz trzy premiery, nie? To jest ch- dlatego nie lubię. Dlatego tego nie lubię. Na przykład najbardziej mnie to zabolało przy Mortal Kombat jedenaście, w którym to mieliśmy premierę. Ja nie wiem, kiedy ta gra wyszła.
Kurwa, pamiętam.
Ona miała premierę osiemnastego, ale już ludzie od poprzedniego miesiąca już grali w coś tam.
Tak, tak, tak. No, tak.
Potem, potem jeszcze tutaj już recenzje wychodziły, ale nie wszyscy. Tutaj jeszcze coś tam, recenzja czegoś innego, bum, bum, bum. I ja nie wiem, kiedy ta gra wyszła i się pogubiłem.
Tak, pamiętam, że tak było.
No.
Ale ja mam tutaj do powiedzenia, bardziej denerwuje cię to, że jest misja w preorderze, czy to, że szybciej trzeba zagrać?
Trzy dni i Early Access mnie bardziej wkurza.
I właśnie mnie to też bardziej denerwuje, że już kij w tą misję w preorderze, bo w sumie standardowa edycja też ma misję w preorderze, więc to jest fair, moim zdaniem to bardzo. Sam fakt tego, że dziennikarze dostaną tydzień, albo nawet półtora tygodnia szybciej, jak nie dwa, gracze będą mieli...
Dobra, w każdym razie, na czym my to kończyliśmy? Na tych, na tych edycjach, że nas wkurzają. No to dobra, jeszcze Ultimate Edition mamy za pięćset trzydzieści dziewięć złotych. Pre-order bonusy, Season Pass, trzy dni Early Accessu i Ultimate Pack, którym kurwa mać dają pięć skill pointsów do rozwoju postaci. To są rzeczy, które niedawno, niedawno temu jeszcze nagrałem odcinek, w którym tam podsumowałem, jak wyglądają mniej więcej mikrotransakcje w, yy, Odcinek, w którym pokazałem, jak wyglądają mniej więcej mikrotransakcje w Unity, w Originsie, Odysseyu i to jest wręcz mnie... Jak ja widzę takie, takie praktyki, to mnie to po prostu tak wkurza. Nienawidzę, jak coś takiego jest. To jest wręcz pay to win. To jest nawet może i gorsze niż Dragon's Dogma. Nienawidzę czegoś takiego. Nienawidzę pay to win, nienawidzę skill pointsów, nienawidzę pay to win w grach multiplayer, single player, tym bardziej, jak mi ktoś kurwa tutaj napisze, że jak chcesz, jak nie chcesz tych skill pointów, to nie kupuj, albo nie korzystaj, spierdalaj, to ci dam bana, jak tak napiszesz. No, ale tak, oprócz tego będą jeszcze czerwone zbrojki i skin do wierzchowca. Ej, dzisiaj się za bardzo odpalam, bo te, te lisy mnie tak wkurzyły. Jak sobie tylko pomyślę o tych lisach, czerwone zbro...
Ja jestem właśnie spokojny. Jestem dzisiaj ś- świątynią pokoju.
No, yy, czerwone zbrojki i skin do wierzchowca. Oczywiście skiny, które totalnie wybijają z imersji. Ten wierzchowiec jakiś, naprawdę jakiś kozioł, coś w tym stylu, wkurzający. I to jest też ciekawe, dają Red Dragon Filter do trybu fotograficznego. Oddaję ci, oddaję ci głos, Jakubie Głazie.
Myślę, że będę... Ja nie jestem, nie, nie robię zdjęć w grach. Nie, po, jakby nigdy nie robiłem zdjęć w grach. Raz zrobiłem Kratosa, ale to dlatego, że zajebiście wyglądało. A tak to nie jestem fanem robienia zdjęć w grach, bo po co?
A lubisz te pięć? Pięć skin pointsów?
No super, jak zakupię, kurwa, jak, jak dostanę kodzik od twórców, to se dam, przepiszę.
Chciałbyś pięć? Na, na co byś wydał?
Pięć posów, kurde.
Nie na głupoty, kurwa.
<laughs> Kurde, no jestem ciekaw, jestem ciekawy, co tam będzie.
<laughs> No nie wiem, bo w Originsie takie coś już było. W Unity na przykład mogliście za walutę Helix sobie kupować każdą broń, jaką sobie chcieliście. Tutaj chyba też będą te, te pakiety, po prostu z punktami Helix. Będzie in-game'owa waluta, która pewnie będzie podzielona tak jak zwykle na te pakiety, które zawsze ci brakuje czegoś do końca, żeby sobie pełną cyfrę kupić, bo zawsze wychodzi jakiś tam mnożnik. Ja po prostu chciałem, żeby się ogarnęli, nie dymali, nie robili takich rzeczy jak edycje do kupienia, w które dają ci trzy dni wcześniej gry, albo dodatkową misję, albo pięć punktów do drzewka umiejętności. Znaczy, to, czy to by było rozwiązanie problemu? Nie uważam tego. Uważam, że oni powinni jakby, nie wiadomo, że to jest korpo, oni będą lecieli na te, oni będą lecieli na po prostu zyski, jeżeli to im przynosi zyski, to tak, to będą to robić dalej.
Ale sami z siebie się nie ogarną. Oni potrzebują, powiedzmy, jakiegoś U O K I K, żeby, żeby się zabrał za coś takiego. Chodzi mi bardziej o jakąś organizację, która jakby powie, że, że tak nie możecie robić, że tak nie można robić i, i tyle.
A nie wydaje się, że oni by bardziej potrzebowali osób, które nie będą kupować tej gry, żeby się ogarnąć, jeżeli nie będą mieli dochodów, to po prostu zmienią strategię. Może inaczej, jeżeli zobaczyliby, że ten pozytywny marketing wynikający z tej normalnej premiery, jak na przykład Larian, jest bardziej opłacalny niż wpieprzanie wszystkiego, co się da do pieprzonego Ultimate Packa za pięćset trzydzieści dziewięć złotych, no to może i by to robili, by zrezygnowali z pay to winu. Ale jak widać, są jakieś debile, którym pięć skill pointsów, no to przekonuję ich, przekonuję ich i, i jeszcze zbrojki czerwone.
Przekonuję ich do kupienia.
Powiem jeszcze o tych kontrowersjach, bo na początku też pojawiła się informacja, że, że małym druczkiem było napisane na stronie PlayStation, że będzie wymagała gra podłączenia do internetu, żeby w ogóle grać. Okazało się później, że nie, bo Ubisoft, w sensie było tak, ale Ubisoft zmienił zdanie, napisał, że jednak nie będzie potrzeba i tu się kontrowersje skończyły. Także przynajmniej szyb, szybko zareagowali.
Brawo.
Yy, <clears throat> czy ty tam coś jeszcze masz? Bo jeszcze jest jeden
Mam o tym stroju, bo pojawił się, pojawiła się grafika koncepcyjna na O E.
stroju. Masz ją gdzieś przygotowaną?
Mam ją przygotowaną, tylko nie wiem.
Wyślij mi na Messengerze.
W każdym razie pojawiła się grafika koncepcyjna z Naoe, bardziej przypominającą właśnie postać Naoe jako taka ninja. W każdym razie widzicie teraz na ekranie strój i jak możecie zauważyć, no dość mocno one się od siebie różnią, chociażby właśnie samym ubiorem czy kolorystyką. I to po prawej macie Strój, który pierwotnie miał pojawić się w grze, a to po lewej ten, który się w grze pojawił i jak możecie zauważyć, bardziej on przypomina ten strój asasyński, ten skrytobójczy strój.
Ale nie wiem, o co tu jest afera, przecież w grze...
Afera jest taka, że ludziom bardziej podoba się ten strój po prawej niż ten po lewej.
Ale nie oszukujmy się, przecież tam będzie tyle strojów w tej grze, że sobie dopasujemy, co nam się podoba.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Prawdopodobnie ten strój, który teraz widzicie po lewej, nie będą go ludzie używać po dwóch godzinach grania, kiedy odblokują jakiś strój inny do tej postaci.
No, będzie tak będzie.
<clears throat> Także to jest w ogóle bez sensu i może nawet ten strój po prawej pojawi się w grze.
Mhm. To mi się tak wydaje, że może się nawet pojawić.
Także to jest w ogóle bez sensu. To, że ta postać jest promowana tym strojem, to nie znaczy nic. Także kontrowersje, właśnie chciałem to powiedzieć, że kontrowersje z tym związane są całkowicie bez sensu. I ludzie po prostu czepiają się, byle się czepiać, bo taki miał być koncepcyjny. Fakt, może tu, nie wiem, co to jest? To, to jest hak? Czy co to jest, to co trzyma to po prawej?
To jest taka broń.
No właśnie. I może ludzie będą się...
Jak ona się nazywała?
Może...
Czekaj. Ja ją, ja nią, ja nią grałem w tym. Ja nią grałem w For Honor dużo. Ale nie wiem, jak ona się nazywa fachowo.
Może po prostu ludzie się będą czepiać, że takiej broni nie będzie miała i...
Ona będzie, bo była pokazana nawet.
No właśnie, no...
Nawet na okładce jest w niej.
No właśnie, no właśnie, dlatego nie ma się co czepiać i to jest właśnie ta cała kontrowersja związana. Ludziom bardziej się podoba ten strój. W każdym razie o to wszystko chodzi w tej kontrowersji. Dziękuję. E, wróć mi, wróć mi.
Kusarigama, o właśnie. Dzięki. Dziękuję za, y, mm, dziękuję za informację, że tak to się nazywało. Kusarigama, zapamiętam.
Kusarigama.
Kusarigama. Teoretycznie był jeszcze komentarz pod naszym filmem.
Nawet Diego dziewięćdziesiąt sześć zapytał się, czy pamięta ktoś podstawowy strój Cassandry. Pamiętasz Alexiosa?
No, ten z traileru, no, pamiętam.
Pamiętasz strój podstawowy Alexiosa?
No.
Ja nie pamiętam za grosz. Ja potem ubrałem sobie ten z chyba edycji Deluxe i sobie nim chodziłem, ale... A potem zmieniłem jeszcze jakiś inny, także to w ogóle jest bez sensu. No i?
No i generalnie jeszcze czekaj, miałem jeszcze jeden komentarz spod filmu był, ale teoretycznie wszystko to poruszyliśmy, bo tutaj go przeczytam.
Okej.
Lucifer Morningstar napisał pod naszym filmem coś takiego.
Okej.
Pomysł z tym całym Yasuke jest niesamowicie odklejony. W każdej części otrzymaliśmy bohaterów tożsamych do danego regionu i kultury. Altair, Ezio, Connor, Arno, Bayek, Alexios, Cassandra, Eivor. Tutaj się nie, nie, nie do końca mogę zgodzić, no bo teoretycznie tutaj mamy Naoe, która jest tożsama dla regionu.
Tak.
Tutaj nagle jeden z bohaterów pochodzi zupełnie z innej kultury. No właśnie, on nie pochodzi do końca z innej kultury, bo się zasymilował. Jest wciśnięty tylko po to, by odhaczyć podpunkt o kolorze skóry. No to jest, jakby można, można wnioskować, co mogło stać za taką decyzją. Czy jest to chęć jakby tej poprawności politycznej, o której się tak dużo mówi? Czy to po prostu decyzja kreatywna? Ja bym, nie wiem, czy, czy, czy to było podyktowane poprawnością polityczną? Bardzo możliwe. Czy uważam, że jeśli nawet było podyktowane, a zostanie zrobione fajnie, czy to jest problem w ogóle? Czy uważam, że wątek Yasuke może być ciekawszy niż, niż byłoby bez niego? Uważam, że może być to ciekawsze. I mimo tego, że nawet zostało podyktowane, nie wiem, przypodobaniem się pewnym kręgom, to uważam, że może to być zrobione fajnie i finalnie może wyjść całkiem sympatycznie.
Oczywiście, że wątek Yasuke będzie, jest jakby dobrze, że go wprowadzili, ze względu na to, że zawsze daje to jakąś, wiesz, inne spojrzenie na świat, tym bardziej oczami Yasuke, który, no kurde, no jeszcze nigdy nie było czegoś takiego, że w Japonii pojawił się czarnoskóry, no jakby to jest pierwszy raz w grach i jestem ciekawy, jak to przedstawiał.
Dla wyjaśnienia, tak, Yasuke jest postacią histor- Yasuke jest postacią historyczną, ale ziomek pisze tak. Nie do końca był samurajem, miał co prawda tytuł, ale nie był pełnoprawnym samurajem, nie posiadał ziemi i tak dalej, dostał go tylko, bo był inny i jego pan chciał go mieć jako okaz kogoś z innym kolorem skóry. To są rzeczy, które nie są podparte żadnymi jakby źródłami. Nie wiem, skąd to, skąd to jest brane. Dlatego, jeśli ktoś tu ma jakieś takie źródła właśnie ku temu świadczące, to prosiłbym o to, żebyście dodali, bo naprawdę nie wiem, skąd takie informacje się biorą. Kto pytał o postać historyczną? Od kiedy Ubisoft tak troszczy się o postacie historyczne? Ja to jako protagonistów jakoś do tej pory nikt nie miał o to względów. Jeśli tak było, to czemu w Valhalla nie sterowaliśmy na przykład Ragnarem, który jest dość rozpoznawalną postacią, a lub nawet królem Haraldem? No tutaj chyba jest ta kwestia, że jakby postacie historyczne występowały, co prawda nie w roli protagonistów, ale czy to jest jakiś wielki problem o to, że ten, że to jest postać historyczna? W sensie ludzie tutaj odwołują się do tego i bronią Yasuke, że to jest postać historyczna. Oni bronią z takiego względu, bronią po prostu tego koloru skóry, nie? W sensie, że oni sobie nie wymyślili koloru skóry, tylko po prostu, że to jest postać historyczna, taka, taka postać naprawdę istniała.
Mhm.
O to chodzi.
Wydaje mi się, że lepiej...
Tu nie chodzi o to, że główny bohater po prostu.
Wydaje mi się, że lepiej, że przedstawili Yasuke jako postać historyczną, zamiast zrobić po prostu jakiegoś czarnoskórego samuraja, który nie będzie się nazywał Yasuke, to będzie ktoś inny, bo dzięki temu mają lepsze wytłumaczenie na to wszystko i jakby mogą sobie pozwolić na więcej. I plus odwołać się do historycznych wydarzeń.